'Cause we're aiming high.
Cześć siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku, znaczy no w dzisiejszym odcinku, to jest tego samego dnia nagrywane, co wcześniej. I chciałam tylko dodać, że dowiedziałam się pewnej sprawy i sam ją wywnioskowałem, więc to nie musi się okazać prawdą, ale ja myślę, że aktualizacja może być jutro albo pojutrze. No bo Liga Mocy kończy się za 4 dni i co to oznacza? Że 2 lub 3 dni przed Ligą Mocy musi być aktualizacja, więc jutro możliwe, że zrobimy oczekiwanie na Brawl Talka, ale to zrobi to oczekiwanie, jeśli będzie ten, jak to się nazywa? Jak będzie przerwa konwersacyjna. No, a więc ja was pozdrawiam w dzisiejszym odcinku i wam powiem jedną rzecz. Czekajcie razem ze mną. A ja was żegnam w dzisiejszym kolejnym odcinku i elfa.